Cześć, Paweł z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam sposób, w jaki ominąć w tym momencie długotrwały przelew Bitcoina. Tak słyszałem, że przelewy bitcoinowe przechodzą już po ponad 30 godzin. Niektórzy czekają 5 dni na przykład na przelew, <clears throat> czy to z Bitmarketu na bittrex, czy na giełdę jakąś kryptowalut, czy w inne miejsca. Także jak ten problem rozwiązać, bo w Bitcoinie jest coś takiego, że możemy zapłacić jakby trzy rodzaje prowizji. Albo nie płacimy prowizji, przelew idzie bardzo długo, albo płacimy tam minimalną prowizję, przelew idzie dość długo, ale nie krócej niż ten darmowy. No albo płacimy kolosalne prowizje i mamy przelew tak zwany ekspresowy, z czym ekspresowy według mnie to i tak teraz nie działa, a jeśli chodzi o prowizję kolosalną, to tak według mnie kolosalna, bo jeżeli kiedyś płaciliśmy w kilku centach za taki przelew, no to teraz już wychodzi często nawet kilka dolarów. A teraz jak ten problem ominąć? Mamy inne kryptowaluty i na polskich giełdach mamy na przykład kryptowalutę litecoin. Ok? Więc na samym przykładzie Bitmarketu oczywiście możecie to zrobić na innej giełdzie, na przykład na BitBayu i tak samo to zrobić. Przelewacie sobie tutaj pieniądze, ok, złotówki z polskiego konta i zamiast kupować bitcoiny, kupujemy na przykład litecoina. Wchodzimy sobie tutaj na giełdę litecoin, złotówki, kupujemy sobie litecoiny. Ok, to jest na tej samej zasadzie, jakbyśmy kupowali bitcoiny. I po zakupie litecoinów przechodzimy sobie do zakładki wypłać, wypłać litecoiny i potrzebujemy adres litecoina, ok? Czyli robiliśmy zazwyczaj tak, że tutaj przelewaliśmy bitcoiny, czyli plusik, adres bitcoina, ale w naszym przypadku będzie to litecoin, więc klikamy plusik, generujemy sobie adres, kopiujemy go i wklejamy tutaj w to miejsce, ok? Tutaj jakiś przykładowy był, nie wiadomo. Wpisujemy sobie, ile chcemy litecoinów przesłać, na jaki adres. Oczywiście ja mam założony Google Authenticator, Wam też polecam, ale to w innym wideo. No i przelewamy sobie. Jaki jest plus przelewu litecoinowego zamiast bitcoinowego w tym momencie? Taki przelew dociera na giełdę bittrex, bo już wczoraj sprawdzałem, z potwierdzeniem na status dostępności w przeciągu 7-8 minut. Tyle to zajęło. A niestety wiemy, że jeżeli prześlemy przelew bitcoinowy w tym momencie, to on sobie albo czeka bardzo długo w tym statusie pending i czeka na potwierdzenia, albo czeka na przykład godzinę i dopiero po godzinie przejdzie do statusu dostępny. A tak litecoina mamy w 7 minut w statusie dostępności. I u mnie wczoraj cały proces, kiedy przelałem sobie na bitmarket pieniądze z konta bankowego, oczywiście ekspresowym przelewem, żeby szybciej doszło, kupno tutaj litecoina, przesłanie na bittrex zajęło mi całość około pół godziny, 30 minut, więc myślę, że to jest bardzo fajny czas, żeby z konta bankowego przelać w ciągu pół godziny tutaj jakąś wartość. No i oczywiście, żeby kupić inne kryptowaluty na Bittrexie, no to kupujemy za bitcoiny, więc jak przesłaliśmy sobie tutaj litecoina, no to litecoina sprzedajemy, wchodzimy sobie normalnie na na jego wykres, na oferty kupna sprzedaży, sprzedajemy litecoina i oczywiście za sprzedanego litecoina otrzymamy bitcoiny, za które później możemy kupić inne kryptowaluty. Myślę, że jest to jakieś rozwiązanie w tym momencie. Wiemy, że w kolejce czeka ponad 100 tysięcy już niepotwierdzonych transakcji w bitcoinie. Pewnie ta lista będzie się zwiększać. Nie będziemy zagłębiać się z jakich powodów, ale możemy ją wesprzeć, troszkę odciążyć, właśnie robiąc przelewy na przykład litecoinem. Ok? Oczywiście możecie robić innymi kryptowalutami, sprzedać je, wymienić je na bitcoiny i później stricte na giełdzie kupić inną kryptowalutę, ale tutaj podałem Wam taki przykład. Także jeśli nie wiedzieliście, jak to zrobić, jak szybciej sobie przelać, no to mam nadzieję, że już pomogłem. Tyle w tym wideo. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do subskrypcji kanału. Jest tu dużo, myślę, różnych ciekawych filmików, także na pewno Wam pomogą. Trzymajcie się, cześć.